O, witamy we vlogu!
Kurwa, poczekaj, bo do mnie telefon. Proszę.
Halo, no.
Halo, dzień dobry, Aleksander Piotrowicz. A, bo dzwoniłem wcześniej, to ja muszę, nie, teraz nie mogę rozmawiać, oddzwonię później, dobrze? 5 razy do niej dzwoniłem i łaskawie do mnie oddzwoniła.
Cześć widzowie, jedziemy na łyżwy!
Czekaj. Klasik. Dzisiaj są mentosy, zapomniałem powiedzieć. Lejsy, hot chili squid. Pozdrawiam.
No bo tu są lejsy.
Tak, jeszcze kurwa najgorsza istniejący napój kurwa na świecie, Pepsi Energetic.
Ja myślałem, że jakieś no-name'y.
Chyba. A, Electric, sorry. Elektrycznie chuj.
Gówno, zero, zero wszystkiego. Jak to pijesz, to nic nie pijesz.
No.
Nawet to kalorii nie ma.
Jak to pijesz, jakbyś sobie kurwa gówno do mordy wlał.
Pijesz kur... powietrze.
Coś ci przypomina?
Perfumy.
Wysmaruj się. Ocenka?
Mięso.
No dobra, no.
Żeberka.
Żeberka? My tu cię dla rybek.
Ale śmierdzi. Śmierdzi.
A teraz zjedz, spróbuj, test smaku. Jak? Ja bym powiedział, że niezłe, niedobre, takie kurwa, okej.
A o ile są przeterminowane? Remix remixu leci, ja p***le.
20.
Okej.
No teraz strzelaj, co to za smak? Mówiłem przed chwilą, ale wiem, że jesteś głuchy.
Nie słuchałem, no.
No.
<laughs> Nie słuchałem totalnie. Nie, nawet to są żeberka, ale coś ostrego to jest.
No.
Coś...
No, ma w nazwie hot, dobra. Hot chili ma. Jest jeszcze jedna nazwa.
No papryka, no.
Nie.
No nie.
Squid. Jest tu kurwa napisane po ping, xing, han, ling, xiong, hao, zing, zing, e, zing, ao, zing, zing.
Ale że...
A daj tej elektrycznej coli. Chcę poczuć ten smak.
Chcę ten poczuć tą nicość.
Nakarmię męża mojego.
O! Nie, tak nie. Kurwa, tak się boję.
Daj, coś chcę spróbować tego kurwa gówna. Nie, to nie dam rady.
Babka na rowerze!
To jest kurwa hardcore, bierz to ode mnie.
Ej, smakuje lepiej niż kurwa jak piliśmy to za pierwszym razem.
Nie wiem.
Pachnie, jak chodzisz na falę, do łazienki, to tak pachnie w pisuarze, to ta tabletka.
No.
Naprawdę.
Kostka do kibla.
Dosłownie, jeden do jeden, kur...
No. Tak smakuje, kurwa.
Opinia ekspertów udzielona.
Siemanko widzowie, jesteśmy już na łyżwach, dojechaliśmy, jest Piotrek, ma łyżwy, jest Olek, też ma łyżwy, jest Mati.
Czekaj.
Jeździłem ja raz w życiu, Olek umie.
Ja mówię, że umiem.
Ja pierwszy raz w życiu mam to na Ja też, pierwszy raz.
Olek Ta. I Piotrek jeździł na rolkach i się jeździł plecami.
Ja nawet na rolkach nie jeździłem.
Zrobiłem kółko, zrobiłem kółko. No. Klasa. Ja już to nagrałem. Nie, jest dobrze, ja już jestem happy. Mi do umiejętności jeszcze daleko, ja tu wiem, co się dzieje, ale bez przesady, no.
Ale no tak, to tak jak ja. <laughs> Znaczy ty lepiej ten. Dawaj i nagrywaj. Możesz bardziej tak nawet dać i o. I nie ma szerokiego, ale nie ma sensu. Lepiej stabilizację mieć, uważam.
No, no, no.
Ja też to
Ja nie przejadę, widzowie.
Cwaniaczki, jest kaplica. Kaplica jak... Gdzie jest Adaś? Tam jedzie.
Nie wiem,
Tam widzę go.
On jeździć nie umie podobno.
Ale. Gdzie jest Piotrek? A. Piotrek.
Hello? Żyje, żyje.
O kurwa. Jest dobrze, jest dobrze. Zostaw mnie.
Niechcący, niechcący.
Jedzie, jedzie, tam widzę go. Tu powinien być zoom teraz, Adaś. Jak to montujesz, to tam daj zoom na niego. On tam jedzie.
Na siebie, debilu.
To do przodu, czemu? Nie wiem. Ale pojechał, wypluł.
Już wypluł.
Nie mogę się rozpędzić, nie wiem dlaczego. Próbuję to rozkminić, ale...
Kupa w majtach.
To?
Kupa w majtach. Ale jadę. Ale jadę. Chłopaki. Ktoś się to ogląda, ja pierdolę. Hello.
A nie, no to ogarnię.
5 minut k***a na łyżwach.
A mać.
Mati już ogarnął, pozdro. Idę próbować się nie zabić.
To ja to oglądam, nagrać się da się. Ale mu ładnie idzie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ole ziomek. On nawet nie wie, że nagrywam. Nie wie, nie wie.
Odjedziesz ze mną.
Zdążyłem to powiedzieć.
Elo. A nisko na kolanach bądź. Niżej na kolanach, nie na prosty. I się na nogach.
Mati.
O. Co jak jest?
A tak nie nogi bolą od tego plastiku, że to jest...
No, nogi bolą bardzo. Masz łyżwiarstwo?
W lepszych butach na pewno byłoby wygodniej.
No.
Gdzie to jest?
No w treningach.
Ale to... Że w lepszych butach byłoby lepiej.
A,
No, pewnie tak.
A załóż ty tego sticka może przy ten.
A co, że się nie ukłóci?
Nie wierzę ci, kurwa.
Ty, na kajakach się nie... Nie, ja mówiłem, że się
O,
Tak. O!
Jak reakcja?
S? Generalnie to bo ja nie umiem równowagi utrzymać, nie?
No bo jesteś...
No wiem, przeważa. No, dobra, jadę złapać tamtych. Tu jest Adaś. Wow. Wow, wyjebałaś. Mati Wieśniaku, co jest? Hejka. To my. To my, największe Sigmy. Tak, tu jest... Kurwa. O! Ty wieśniaku jeba...
Niecelowo, no.
O, przyjechał kolejny.
Coraz szybciej jest dobrze.
Jest dobrze, widzowie. Ale mnie bolą te paluchy. Szukam tych paniaczków. O, widzę jednego tam. A Mati? Mati gdzieś zniknął. A, jest tam przy nich, dobra. Znalazłem go, zaraz pokażę.
To się nie złamało, ty! A ciebie stopy nie bolą? Bolą. Bolą.
No. Nie, ja mówię, ja muszę odciąć na chwilę, k***a. Bo się nie da stać.
Ej.
Nauczyłem się jeździć 5 minut. Pozdrawiam.
Mati jest Sigmą. Każdy emotkuje. To ja.
<laughs> To już klasik jest, to będą przejścia po prostu.
Całe,
Mati pier...
cały fragment.
No, mam to na kamerze.
To jest tragedia. Opa! Łyżwiarz. Łe! Ty, dobra! GoPro będzie w lodzie całe. Jakby to się potucze. Nie, do siebie gada. Ja się tak boję. To jest straszne. Dlaczego ja to nagrywam? Jak nie potrafię jeździć. Niesamowite. O, Piotrek uzależnieniec. Mamy tutaj objaw uzależnieńca. Łyżwy na nogach i TikTok. <laughs> Dobrze jest. A to też... A, bo odpiąłeś jest lepiej? A, samo odpięcie.
Siema.
Wjazd jak do siebie. <laughs> Co, idzie siedzieć?
Tak.
Zawrotka.
Co, w drugą stronę chcecie?
No, każdy zawrócił.
Zawrotka, drugą jeździmy. O Boże.
Dawaj, dziadek.
Skibidi.
Aha. No to powiedział. Ty! Prima ballerina!
Ja tak na trzeźwo nie umiem.
<laughs> Ja Dobrze, że pana nie zabiłeś.
Bo go złapałem, tak? Czyste umiejętności.
<laughs> No. Skibidi. Chłopaki nieźle. Ale dobrze jest. Damy radę, ogarniamy. No, kamerka na mnie, bo tu dużo ludzi. To. Tu chłopaki. Nieźle.
Śmiesznie, jakbym jakąś glebę nagrał. Chyba że swoją, to nie fajnie. Ty, nieźle. No. Ty chyba jesteś ten prim balerin.
Mnie zakręciło.
<laughs> Dobra, Piotruś, weź go za rękę. To mu łatwiej będzie niż za barierki.
Chodź. Chodź, daj
Ja z Piotrusiem jeździłem, ale ja mam umiejętności, nie? Couple driving. A chłopaki pięknie razem wyglądają. Ja nie wierzę. Nagrałem to! Nagrałem to!
Jak się teraz podnieść do
Ale jedzie.
Ty nie nagrywasz.
No.
Siebie też nie nagrywaj.
Dobra, ty mnie nagrywałeś. Oj, oj, oj. O! <laughs> Yeah! Jeszcze bliżej. Jeżdżą.
Daj mi to na chwilę.
Ja masz.
Oficjalny statement. Piotrek jest ci. Tak. Powtarzam, boi się odejść od bandy. No. Musimy go jakoś zmusić, żeby odszedł od bandy.
Nie ma opcji. Za rękę.
On się nie chce.
Dawaj, Bozak!
Dawaj, nie, serio. Ale daj mu.
Daj mu, daj mu!
Nie trzymaj go za rękę też.
Dziadek.
A siu!
Dawaj, dziadek. No nie ma opcji.
Bez bandy.
Dziadek. Oj kurwi.
Ja jak się uczyłem, to musiałem co chwilę checkpointy robić. Ale odczepię się od bandy, serio. No.
Ja nie musiłem.
<laughs> Co tam młody? Powiedz coś do kamery.
Siema.
No i Sigma. Ale młody zasuwa. A się... Młody Sigma.
Ta, mocno. Mama też Sigma.
No, mama też Sigma. Rodzina Sigmów.
Powiedz coś do kamery. A co powiedział?
Siema.
<laughs>
To są takie chamskie plastiki na nogach, że to jest hit. No weź już tam dojedziemy i tam zrobimy przerwę.
Dobra.
Ale jedzie, ale Peter lezie. Jak ci się podoba na lodowisku?
Mega jest.
No, mi też się mega podoba. Pierwszy raz?
No.
A długo?
W sensie na lodowisku ogólnie to
Na lodowisku, na lodowisku.
piąty.
A, ale ładnie już jeździsz, widzę.
Dzięki.
My z kolegami pierwszy raz przyjechaliśmy.
Nie ma przerwy, widzowie. Trzeba być kurwa twardym niemieckim. Zapłaciłem za 20 minut, to jeszcze 20 minut. O nie, godzinę, sorry. Kurwa cały. No dawaj, trika. Nie da się.
Powiedz coś do kamery, podoba ci się?
Tak, podoba mi się.
Fajnie? Pierwszy raz jesteś, czy nie?
No, 2 lata temu byłem.
Jak oceniasz teraz, a wtedy?
No, wtedy było chyba lepiej.
Tak? Mówisz, lepiej ci szło, czy fajnie się jeździło?
No, lepiej mi szło.
Słuchaj, no musisz się rozjeździć, tak? O. No właśnie, widzicie, musi się rozjeździć, ten też musi się rozjeździć. Part 2. A gdzie dziad umił?
Dziadziuś?
Jedzie.
A, tam dziaduś, daleko jest.
No, bez barierki.
Dziaduś Sigma, jest mniejszą ci...
No.
To trzeba wychodzić?
Czemu?
Nie wiem.
No o językach gadali, żeby schować jakieś kurwa w łyżwach są.
Pewnie w butach.
Czekam na dziadka, a dziadek jest. Strasznie mi się ślizgałem na bok, kurwa.
Naprawdę?
Ale tak. Siemanko, my po łyżwach.
Yo, yo, yo.
Było mega fajnie.
Było fajnie, fajnie, fajnie.
Mega fajnie.
Było bardzo fajnie, a ciebie nie widać.
Się nauczyłem.
Było mega fajnie.
5 minut. Dziadek też się nauczył.
Nie no, ma taką dupę.
Dziadek ma giga dupę. Taka dupa. Princeska.
Go. Tu już tak już nic nie będziemy nagrywać.
Elo, tłusty czwartek, tłusty Olek, tłusty Piotrek i ta. <laughs> On najbardziej tłusty, ole! Ty, bandura!
Czekaj, czekaj.
No.
No i co?
Pączuszki hemole.
Pączuszki, hemole. Czysta k***a chemia.
Tak.
Oj
No, mój pączusiek.
Spaliło mu palca. Dostał kula postrzałowa.
Ale nawet w rękach czuję, że są takie. Są, czekaj.
KBD.
Daj tu.
O.
Ale szmata.
Mm.
Za to, za ile je kupiliśmy, to są.
Zajebista.
Mhm.
No.
To prawda.
Ej. No szkoda, że pan nie było dzisiaj. Byśmy im dali.
Skibidi.